Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z recenzją Jurassic World Dominion. W tej recenzji mogą pojawiać się spoilery, więc zostaliście ostrzeżeni. Zostaw subika, a w opisie filmu zostawiam linki do moich social mediów, jak i do Twitcha, na którym od pewnego czasu pojawiają się strumyki, więc serdecznie wszystkich tam zapraszam i zachęcam do zostawienia followka. A ja już nie przedłużam, intro i lecimy z materiałem. Zapraszam.
We've entered a new era. Welcome to Jurassic World.
Jurassic World Dominion był filmem, na który czekała cała jurajska społeczność. Oczywiście wielka kampania. Hype narastał z miesiąca na miesiąc i twórcy dmuchali dalej ten balonik i na większość ludzi to działało, bo jarali się tym, że hej. A jak wszystko wyszło, to zdecydowana większość z nas już doskonale wie. Do kina nie szedłem z jakimiś specjalnymi oczekiwaniami co do filmu, nie planowałem sobie, co będzie na pewno i co wręcz musi być, a z kina wyszedłem z jednym pytaniem. No ok, i co dalej? To koniec? Ta recenzja nie będzie należała do pozytywnych, bo chyba idealnym stwierdzeniem będzie tutaj przerost formy nad treścią. Colin Trevorrow bardzo chciał stworzyć coś niesamowitego, coś niepowtarzalnego, ale chyba jednak poprzeczkę powiesił sobie zbyt wysoko. Dobrze, to po kolei. Wszystkich ucieszyła wiadomość o obecności znanych postaci z trylogii Jurassic Park, ale ich gra aktorska pozostawia wiele do życzenia. Wszystko po prostu zostało odegrane, ale nie było w tym za grosz emocji. Nie było w tym tej fascynacji, którą znamy z Jurassic Park. Po prostu dostali rolę, dostali pieniądze i tyle. No, wyjątkiem jest Jeff Goldblum, który tutaj, powiedzmy, nadrabiał swoją postacią pozostałą dwójkę, bo jednak jego kwestie były genialne. Jego sarkastyczne komentarze i riposty, historyjki naprawdę poprawiały humor i przyjemnie się oglądało. A to, co zrobił, żeby uratować przyjaciół przed giganotozaurem, było naprawdę czymś mega i nie ukrywam, to akurat mi się podobało. Lecz tak całkowicie tutaj nie będę zdradzał, o co chodzi, żeby jednak ktoś, kto jeszcze filmu nie oglądał, nie miał tak całkowicie zepsutej zabawy. Ale chodzi mi tutaj o kontynuację jednej ze scen z traileru z Malcolmem. Tą z pochodnią w ręku.
No dobra, ale co z pozostałymi postaciami? No tutaj to Owen i Claire zostały całkowicie wykastrowane ze swojej charyzmy i zostały pozbawione charakteru, który możemy zobaczyć w poprzednich dwóch częściach. Owen, kozak, który szkolił raptory, jeździł z nimi po dżungli na motocyklu, walił z karabinu ze strzałkami do pterozaurów na głównej alei. Zmienił się w sumie w dziadka? Niby była tam jakaś akcja, ale jest to takie bez pazura. Jedynym momentem, w którym możemy zobaczyć starego Owena, ale już tak mocno na dopingu, jest moment, gdy łapie Dilofozaura za szyję i odrzuca go od Claire. Tutaj tak, tutaj to już polecieli po całości. Claire jest, no bo jednak musi być, ale no w sumie to nie wiem po co. Trochę chce być mamą, ale w sumie to nie bardzo wie jak. Więc o co tutaj chodzi? Maisie, no bunt nastolatki, klon chociaż jednak nie i niby jest kluczem, ale to wcześniej doktor Wu tego nie wiedział. Nie, no to trzeba po prostu zobaczyć. A, właśnie, doktor Wu. No już na trailerach wszyscy widzieli, jak wygląda i że trochę jak taka ciotka klotka. I w sumie nikt się w tej kwestii nie pomylił. W Jurassic Park naukowiec, głodny wiedzy, zafascynowany nauką, cieszący się odkryciami. W Jurassic World szalony naukowiec, bawiący się genami, tworzący monstra z genów najgroźniejszych dinozaurów. A tutaj w Dominion? No ciotka klotka bez charyzmy i bez życia.
We're going to have to adjust to new threats that we can't imagine.
Dajmy spokój postaciom i przejdźmy do fabuły. Po Battle at Big Rock, po filmie 65 milionów lat temu, po trailerach, myślałem, że otrzymamy chociaż namiastkę tego, jak ludzkość radzi sobie w świecie, w którym muszą dzielić z dinozaurami. Jakie niesie to za sobą ryzyko i korzyści, jak ten świat się zmienił i jak radzą sobie z zagrożeniami płynącymi z ich strony. A tu co? No nic. No ok, są dinozaury. No i no są i po co drążyć? W ogóle, jak to jest możliwe, że one rozlały się na cały świat z jednej posiadłości? Jak to się stało, że nigdy wcześniej niewidziane gatunki pojawiły się na całym świecie, skoro... Ile ich było w tej rezydencji Lockwooda? 20? Tak na szybko strzelając? Z filmu oczywiście się tego nie dowiemy. A dlaczego? Bo stworzono sobie kompletnie nowe zagrożenie, o którym nigdy wcześniej nie było nawet mowy. Szarańcze. Genetycznie zmodyfikowana szarańcza, która jest tak wielka, że się w pale nie mieści i jakimś cudem wymknęła się spod kontroli. No kto by się tego spodziewał? Dinozaury na podwórku? Pff, co ty za problem? Olać to, robimy szarańcze. I uwaga, hit! Teraz tutaj potrzebna jest Maisie, bo jest kluczem do pokonania szarańczy. No jedno wielkie XD. I tak właśnie film o dinozaurach przerodził się w film katastroficzny, gdzie cała ludzkość stoi u oblicza zagłady. Dlaczego zagłady? A no bo sobie umrą z głodu. Cały klimat parku został kompletnie wykopany i zastąpiony klęską ekologiczną i gospodarczą. Fajnie, nie?
Dinozaury. Tak. Ta. W filmie o dinozaurach jakoś te dinozaury mają mało tego czasu ekranowego. W ogóle oglądając ten film miałem wrażenie, jakby ktoś grał w jakąś grę. Postacie sobie idą, idą, przechodzą jakiś etap i jest boss w postaci jakiegoś gatunku dinozaura. Rozwiązują problem i ten gatunek nigdy więcej w filmie się już nie pojawia. To też jest super w ogóle. Później znowu idą, idą, docierają do jakiegoś momentu i znowu boss z innym gatunkiem. I tak przez cały film. Kojarzycie sceny z Pyroraptorem z trailerów? No to w sumie w trailerze są praktycznie wszystkie sceny, w jakich go widzimy, bo jest jeszcze chyba tylko jedna albo dwie, gdzie go widzimy. Łącznie ma on może minutę czasu ekranowego? Pamiętacie, jakie było budowane napięcie, gdy w Upadłym Królestwie Mozazaur opuszczał lagunę? Budziło to pewne emocje w stylu o kurde i co teraz, jak go złapią, co się teraz stanie? No nic się nie stanie, albo bardziej nic się nie dowiemy. Tutaj jest taki sam schemat jak u Pyroraptora, bo praktycznie cały czas ekranowy znajdziemy w trailerze. A, i jest jeszcze jedna scena tuż przed napisami końcowymi, gdy mizia się z płetwalem. I tyle. Jakoś mało tych dinozaurów w filmie o dinozaurach.
Just call it.
Dodgson. Nie skończyłem jeszcze czytać książki, ale z tego co udało mi się skonsultować, to jego postać została podobno dobrze odwzorowana. Z tym, jak jest opisywany w książce. I nie neguję tego, bo jak mówiłem, książka jeszcze się czyta i być może zgodzę się, że jest odegrany tak jak należy. Natomiast czy może mi ktoś wyjaśnić, jakim cudem wszedł on w posiadanie tej puszeczki Barbasolu, w której Nedry miał przenieść genomy z pierwszej części Jurassic Park? Nedry został zeżarty. Puszka przepadła w dżungli, zalana błotem. Mało tego, ta dżungla została niedawno spalona w dżungli po erupcji wulkanu. Co, niby miała na sobie jakiś tracker? Lokalizator GPS, tak? Okej. Blue. Tutaj jest mój największy żal do twórców, że w zasadzie jej los został całkowicie olany. Urodziła Deltę bez obecności samca, bo nie musiała i to jest okej, logiczne, wytłumaczone, ale dlaczego jej w ogóle nie ma w tym filmie? Dwie poprzednie części przecież można powiedzieć, że była jedną z głównych bohaterek, a tutaj ją tak po prostu olaliście? Serio? A, no tak, zapomniałem, że w filmie o dinozaurach praktycznie nie pokazujemy dinozaurów. Walka finałowa. Wszyscy wyczekiwaliśmy wielkiego pojedynku drapieżników Alfa. Po wypuszczeniu filmu 65 milionów lat temu wszyscy wyczekiwaliśmy epickiego pojedynku pomiędzy dwoma gigantami. Pojawiły się nawet głosy o rewanżu itp.
Pojedynku, który będzie tak dobry jak walka T-Rexa ze Spino, czy walka Rexy z Indominusem. Te walki były genialne, a tutaj nie ma w tym za grosz dynamiki, nawet żadnej zabawy kamerą tutaj nie ma. Walka, która w tym filmie jest tylko dlatego, żeby zamknąć fanom mordy, żeby nie gadali, że nie było. Więc zrobili ją na odpierdol. Wstyd, panie Trevorrow. A właśnie, czy finał tej walki, jeśli można to tak nazwać, czegoś wam nie przypominał? Bo ja tutaj widzę powtórzony schemat z Upadłego Królestwa. No słabo. W ogóle sam Giganotozaur. No, wygląda spoko, ale jestem mega rozczarowany jego rykiem, bo w jego ryku nie ma kompletnie nic, co wyryłoby mi się w pamięć. Jak mówię Rexy, to słyszę Rexy. Jak mówię Spino, to widzę i słyszę go w myślach. To samo z Raptorami, nawet z Indominusem. Natomiast tutaj mówię Giganotozaur, ale ja tylko widzę te sceny, widzę, jak wygląda, ale ryku kompletnie nie słyszę i nie robi żadnego wrażenia. Czym ten film się broni? Może znajdzie się kilka pięknych ujęć, fajne przebitki krajobrazów, ale jak mam być szczery, to jestem rozczarowany zwieńczeniem tak hucznie obwieszczanej sagi. Liczyłem, że wyjdę z kina podekscytowany, wspominając jakieś momenty, że kurde, ale to było super. Ale nie, tutaj tego nie czuję. Dobrze, że przynajmniej plakat wyszedł ładny i udało mi się go zdobyć. Chociaż będzie mi on teraz przypominać, że seria Jurassic Park nie jest już tym samym. Pewnie część z was mnie za to, co tutaj mówiłem, znienawidzi. Jak fan może w ogóle tak mówić? A no właśnie może, bo jestem fanem serii Jurassic Park, a ten film nie ma z tym nic wspólnego. Dzięki wszystkim za uwagę. Będę się z wami żegnał. Na razie. Trzymajcie się. Piąteczka.